Wigilia nie byłaby tym samym świętem, gdyby po kolacji w telewizji nie leciała któraś z kultowych już części przygód Kevina McCallistera. Rola ta przyniosła światową sławę Macaulayowi Culkinowi, który później nie do końca mógł sobie z nią poradzić, bo już jako dziecko zapisał się w historii kina. Niestety, mimo obiecujących początków i wejścia do branży filmowej dosłownie z buta, dlatego zapowiadano mu karierę na miarę największych gwiazd kina, jednak późniejsze lata były okupione osobistymi problemami, w które wpędziła go ogromna presja, z którą zmagał się od dziecka, ale też tragedia, która całkowicie zmieniła jego życie. Ale zacznijmy od początku. Już od dziecka Kevin miał styczność ze światem filmu, głównie ze względu na swoją ciotkę Bonnie, którą możecie znać z gry u boku Bruce'a Willisa w dwóch pierwszych częściach filmu Szklana Pułapka. Zainspirowany Macaulay wraz z czterema braćmi postanowił spróbować swoich sił na wielkim ekranie, dlatego zadebiutował już jako ośmiolatek w Pogrzebie Wikinga, który niestety nie spotkał się z dobrą opinią. Mimo to Culkin się nie poddawał, nie zniechęcił się nieprzychylnymi opiniami i zagrał w filmie Urodzony 4 lipca, gdzie jego rola była dość epizodyczna, ale na planie współpracował m.in. z Tomem Cruise'em. Jednak swoją pozycję dziecięcej gwiazdy ugruntował świetną grą w komedii Wujaszek Buck. Zagrał tam jedną z głównych ról i to właśnie ten występ dał mu przepustkę do późniejszej roli jego życia, która później poniekąd zniszczyła mu życie. We wcieleniu Kevina McCallistera jego gwiazda świeciła zdecydowanie najjaśniej. Poziom, na jaki wyniósł postać młodego urwisa, był porównywany z gwiazdami kina takimi jak Catherine O'Hara czy Joe Pesci. Za legendarną rolę zarobił śmieszne 100 tysięcy dolarów. Jednak realnie zyskał on znacznie więcej. Bo poza tym, że w tamtym momencie dosłownie zabijały się o niego wszystkie dziecięce produkcje, to znalazł dość niestandardowego przyjaciela, bo swoją przyjaźń z dziesięciolatkiem deklarował król popu Michael Jackson, czego efektem m.in. był występ chłopaka w teledysku do utworu Black or White. Ludzie przed telewizorami widzieli jedynie złudny obraz szczęśliwego dziecka, nie mając pojęcia, co się dzieje w życiu małego chłopca. O tym opowiadał m.in. David Stern, znany wszystkim jako Marv, czyli ten głupszy z rabusiów z Kevina samego w domu. I na temat Macaulaya mówił tak: to był uroczy dzieciak, żyjący jednak kompletnie innym życiem niż moje dzieci. Nie wiedział, jak grać w berka czy rzucać piłką. Był on raczej domatorem, na którego presję nakładali dorośli, rodzice oraz mnóstwo innych osób. No i właśnie kosztem sławy Macaulay pozbawił się zwykłego, prawdziwego dzieciństwa. Na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że wszystkie wyrzeczenia rekompensowały mu nie tylko kolejne sukcesy, ogromne pieniądze, ale i bliska relacja z Michaelem Jacksonem, który często oferował Macaulayowi masę rozrywek, tak naprawdę pokazując mu prawdziwe dzieciństwo. Niemal ciągle Michael obdarowywał go nowymi prezentami, dlatego wiele osób myślało, że tę dwójkę łączy znacznie więcej niż tylko przyjaźń. Szczególnie po tym, gdy dookoła króla popu pojawiło się wiele oskarżeń, ale Culkin w sądzie przyznał, że spał z Michaelem w jednym łóżku, ale piosenkarz nigdy nie przekraczał granic. Zresztą sam aktor wielokrotnie podkreślał, jak mądrym i świadomym człowiekiem był Michael, chcący w całym tym wyścigu po sławę i pieniądze dać młodemu nastolatkowi poczuć się jak ktoś zwyczajny. W tym samym czasie trwały prace do drugiej części hitowej produkcji Kevin sam w Nowym Jorku i właśnie za ten występ 12-letni wówczas aktor zgarnął już ponad 4 miliony dolarów. I druga część, tak jak pierwsza, okazała się niesamowitym sukcesem.
No i za tym stoją też liczby, bo do tej pory ten film zarobił ponad 340 milionów dolarów. Dzięki tym dwóm hitowym produkcjom, które do dziś są regularnie oglądane na całym świecie, zainteresowanie usługami Culkina zdecydowanie wzrosło, czego następstwem okazały się angaże w Potyczkach z tatą oraz Richim Richu. Zarobek szacowany za obie produkcje z osobna to blisko 8 milionów dolarów. Jednak był on dość niewspółmierny z poziomem występu na ekranie, gdzie w zestawieniu z rolą Kevina bardzo mocno rozczarowywał, za co wielokrotnie go krytykowano. To w połączeniu z okropną sytuacją rodzinną doprowadziło do decyzji, która zszokowała całą branżę. Culkin, będący na tamten moment numerem 1 wśród dziecięcych gwiazd, zawiesił swoją karierę. Powodów takiej decyzji było kilka. Pierwszy to wypalenie zawodowe, co może pozornie brzmieć, gdy mówimy o nastolatku, jednak jeśli weźmiemy pod uwagę tempo pracy, to było ono naprawdę ogromne, bo w 1994 roku, w wieku zaledwie 14 lat, miał on na koncie występy w aż 15 pełnometrażowych produkcjach. Do tego przysłowiowego zajeżdżania syna przyczyniał się jego ojciec, widzący w swym najbardziej uzdolnionym potomku dosłownie dojną krowę, przynoszącą tylko zysk. Dbanie głównie o interesy i pieniądze zaślepiało mężczyznę do tego stopnia, że ten w ogóle nie dostrzegał, że w ten sposób rujnuje własną rodzinę. W konsekwencji jego zachowania wszystkie dzieci się od niego odwróciły, a kiedy w 1995 roku rozstał się z Patricją, no to pojawił się ogromny problem, bo między rodzicami miała miejsce dosłownie wojna o Macaulay'a, a raczej dalsze zarabianie na nim. Wtedy jednak nastolatek dookoła siebie miał wiele mądrych osób, które mu doradzały. Jedną z nich m.in. był król popu i Macaulay postanowił usunąć swoich rodziców z funduszu powierniczego. Zrobił to wszystko po to, aby skończyć tę batalię nie o swojego syna, a o jego karierę i oczywiście pieniądze. Dlatego wykreślił ich nazwiska z tego funduszu. Jak sam mówił, był to też moment, w którym zdał sobie sprawę, kim tak naprawdę jest w oczach swoich rodziców. Co ciekawe, przez dotychczasowe życie w bańce dopiero podczas swojej przerwy dowiedział się, ile tak naprawdę przez ten cały czas miał pieniędzy. Bo do tego momentu jego rodzice bardzo mocno zatajali przed nim tę informację. A w jednym z wywiadów powiedział tak: kiedy skończyłem 18 lat, usiadłem w biurze mojego księgowego, to był właściwie dzień, w którym położył przede mną kartkę papieru i powiedział: to jest dokładnie tyle, ile jesteś wart. To było interesujące, ponieważ to był jeden z tych momentów, w których czułem, że ten mały chłopiec z ekranu naprawdę ciężko pracował, a ja odziedziczyłem wszystkie jego pieniądze. Jego życie naprawdę ruszyło do przodu, a w wieku 18 lat Culkin został mężem aktorki Rachel Miner. Ich związek przetrwał zaledwie 2 lata, bo w 2000 roku byli już oficjalnie w separacji. Tego samego roku życie boleśnie doświadczyło dwudziestolatka, bo właśnie wtedy dotarła do niego wieść o śmierci przyrodniej siostry, która przedawkowała narkotyki. To pogrążyło mężczyznę, wpadł on w handrę, która z biegiem czasu się pogłębiała i doprowadziła do wielu problemów w jego życiu. Po dopięciu rozwodu z Miner w 2002 roku obiektem zainteresowania aktora została Mila Kunis. Choć para nie chciała deklarować związku i długo nie przyznawała oficjalnie, że się spotyka, Fani Culkina szybko zauważyli kwitnące między nim a Kunis uczucie. Niedługo później, ale aż 9 lat od ostatniego występu, powrócił na ekrany w filmie Party Monster. Tam dał się poznać od bardziej poważnej strony, pokazując dobitnie światu, że niewinny Kevin to już tylko wspomnienie. Ciężko klasyfikować to jego wznowienie kariery inaczej niż poszukiwanie nowej tożsamości i próbę walki z demonami, które od czasów, gdy był nastolatkiem, nie opuszczały go na krok. Poza kłopotami natury mentalnej pojawiły się w końcu te natury prawnej. We wrześniu 2004 roku Macaulay został aresztowany przez policjantów w Oklahomie za posiadanie marihuany, a także alprazolamu i klonazepamu, leków należących do benzodiazepin. Ostatecznie uniknął pobytu w więzienia po wpłacie kaucji w wysokości $4000. Finalnie zostając skazany na trzykrotny wyrok jednego roku pozbawienia wolności w zawieszeniu oraz pokrycie kosztów sądowych. Życie tak naprawdę upadłej w tamtym momencie już gwiazdy było wciąż równią pochyłą. Na szczeblu zawodowym grał jedynie w niszowych produkcjach, skazując się tym samym na absolutne zapomnienie. Dodatkowo tym razem w sposób straszny i bezpośredni doświadczył kolejnej rodzinnej tragedii, która zniszczyła go psychicznie na ponad dekadę. Bo w tamtym momencie, gdy nic mu nie wychodziło, uzależniony i wyniszczający się Culkin oparcia starał się szukać w swojej siostrze. Dakota w trakcie swojego życia ani przez chwilę nie pragnęła dołączyć do reszty rodzeństwa. Nie chciała sławy, którą osiągnął jej brat w świecie Hollywoodu, co jej młodszemu bratu bardzo imponowało. Jednak 9 grudnia 2008 roku w okolicach godziny 23 życie Macaulay'a całkowicie się zmieniło. Bo właśnie tego dnia Macaulay i Dakota spacerowali bulwarami w zachodniej części Los Angeles. Wówczas kobieta bez żadnego konkretnego powodu wtargnęła na jezdnię, w wyniku czego została uderzona przez rozpędzony samochód. Bezradny aktor tylko przyglądał się, jak kierujący pojazdem mężczyzna próbuje udzielić poszkodowanej pierwszej pomocy. Pomimo szybkiego przybycia pogotowia, siostra gwiazdora zmarła następnego dnia w wyniku ciężkiego urazu głowy oraz innych obrażeń wewnętrznych. Późniejsze badania wykazały, że Dakota była pod wpływem alkoholu, co w oczach wielu wyjaśnia kwestię jej wejścia na ulicę. Całe zdarzenie sklasyfikowano jako nieszczęśliwy wypadek, a kierowca samochodu zresztą, co by nie mówić, słusznie nie poniósł żadnych konsekwencji prawnych, gdyż jechał przepisowo. I to właśnie to wydarzenie na dobre zmieniło filmowego Kevina. W ciągu 5 pierwszych lat od śmierci siostry wystąpi epizodycznie w dwóch kompletnie niszowych produkcjach. Przyznawał szczerze, że miał dość kariery i sławy, a ukojenie znajdował w substancjach psychoaktywnych. Destrukcyjny tryb życia sprawił, że przestano go rozpatrywać jako realnego kandydata do gry w jakimkolwiek filmie. Na lata przylgnęła do niego łatka upadłej gwiazdy kina dziecięcego, która nie poradziła sobie ze swoim życiem i licznymi uzależnieniami. W 2011 roku oficjalnie rozpadła się jego romantyczna relacja z Milą Kunis, lecz podkreślano, że oboje rozstali się w zgodzie i wciąż są przyjaciółmi. Wydawać by się mogło, że Culkin znajduje się na życiowym zakręcie i niewiele dzieliło go od wkroczenia na najbardziej destrukcyjną ze ścieżek, bo zmagający się z depresją i stanami lękowymi aktor popadł w ruinę.
Regularnie brał środki psychoaktywne, całkowicie się wyniszczał i jak sam wspomina, wielokrotnie myślał, że to koniec. A efekty tego wyniszczającego stylu życia mogliśmy zobaczyć na ikonicznym już zdjęciu z 2013 roku, które przedstawiało wychudzonego do granic możliwości mężczyznę z puszką Red Bulla w ręce. Także w opinii publicznej zarówno wizualnie, jak i mentalnie prezentował idealny obraz wraku człowieka. Mieszanki benzo i marihuany pomagały mu przetrwać trudy dnia codziennego, choć mówiło się także o uzależnieniu od twardych narkotyków. A o swym zamiłowaniu do narkotyków mówił wprost. Lubiłem to. Traktowałem narkotyki jako dobrych przyjaciół, jednak w życiu przychodzi taki moment, że dojrzewasz i wyrastasz ze swoich przyjaciół. Tak też zrobiłem i ja. Z kryzysu w tamtym momencie nie udało się go wyciągnąć jego ówczesnej partnerce. Para stosunkowo szybko się rozstała, co było kolejnym niepowodzeniem w sferze prywatnej Culkina. Kiedy już wszyscy tak naprawdę wróżyli aktorowi przedwczesne odejście z tego świata, jedna osoba sprawiła, że Macaulay zmienił się nie do poznania. W 2017 roku 37-latek wszedł w bliższą relację ze znaną chyba wszystkim fanom Disney Channel aktorką Brendą Song. Poznali się oni na planie filmu Changeland kręconego w Tajlandii. Gwiazda takich seriali jak Nie ma to jak hotel, Nie ma to jak statek czy Wendy Wu razem ze swym ukochanym zawalczyła o jego przyszłość. W przeciągu zaledwie kilku miesięcy fanom dał się poznać od zupełnie innej strony niż ta, którą mogli obserwować jeszcze kilka lat wcześniej. W obecności Song pokazywał się już jako schludny i ogarnięty mężczyzna, co pokazywało jasno, że przy odpowiednim wsparciu potrafi wstać z kolan. Rok później powrócił on niejako do czasów Kevina, kiedy to po latach odegrał kilka kultowych scen z komedii w reklamie Google Assistant. A miłość pomiędzy tą dwójką kwitła w naprawdę szybkim tempie. W 2020 roku niespełna 40-letni były gwiazdor wprost przyznał, że z ukochaną starają się o dziecko. Nie musieli długo czekać, bo w kwietniu 2021 roku na świat przyszedł ich syn Dakota. Imię oczywiście nie jest przypadkowe, bo świeżo upieczeni rodzice wprost podkreślili, że to hołd oddany zmarłej w tragicznym wypadku siostrze Macaulay'a. A Brenda wielokrotnie w wywiadach podkreślała, jaki naprawdę jest Culkin. Mówiła, że ludzie nie zdają sobie sprawy, jak niesamowicie miły, lojalny, słodki i mądry jest. Podkreślała, że on wie, kim jest i jest mu z tym w 100% w porządku. Dodała też, że bardzo ciężko pracował, aby być tym, kim teraz jest. Ta niesamowita przemiana pozwoliła mu na powrót do show biznesu. Zagrał on jedną z głównych ról w 10. sezonie American Horror Story, a fani serii podkreślali, że mimo wieloletniej przerwy przed kamerą wypadł on naprawdę dobrze. Nie zamierzał jednak dotrzymywać tempa wciąż aktywnej zawodowo narzeczonej, skupiając się bardziej na rodzinie, która całkowicie go pochłonęła. W marcu 2023 roku para została rodzicami po raz drugi, witając na świecie Carsona. Tym samym myślę, że śmiało można nazwać życie Macaulay'a Culkina istnym rollercoasterem. Kiedy był dzieckiem, sympatyzował z nim dosłownie każdy, ale przez większość jego dorosłego życia polaryzował opinię publiczną na tych, którzy współczuli mu upadku oraz tych, którzy widzieli go jako zwykłego narkomana, który najzwyczajniej w świecie nie potrafi się ogarnąć. Dopiero spotkanie Brendy pozwoliło mu stanąć na nogi i póki co zwyciężyć w walce o powrót do normalności. Dzięki jej wsparciu wrócił on do branży filmowej, która w pewnym momencie życia była dla niego jak piekło. Tak naprawdę zabrała mu ona rodzinę i znacząco przyczyniła się do jego uzależnienia, które na szczęście pokonał, dzięki czemu wciąż wywołuje swoimi rolami uśmiech na twarzy społeczeństwa.
Jak widzicie, z każdego bagna można wyjść, a aktor, którego wielu z was uwielbia i nie wyobraża sobie bez niego świąt, jest tego najlepszym przykładem. Życie Culkina moim zdaniem jest idealną historią na pełnometrażowy film, który jest pełen plot twistów. I to wszystko mimo tej tragicznej historii, ale z happy endem. Mimo to mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się do następnego. Cześć!